Cześć, dzień dobry, dzień dobry, witam na kanale Świat Linuxa. Słuchajcie, tydzień temu ukazało się takie distro pod tytułem Nobara czterdzieści jeden i wiecie co, patrząc, testując sobie ten system, zacząłem niestety dochodzić do wniosku, że mam problem. I posiadacze kart serii NVIDIA G T X tysiąc, tak, również powiedzmy Maxwelli, czyli tam siedem i dziewięć, mają, za-, zaczną mieć duży problem, mianowicie distro nie obsługuje tych kart z góry na dzień dobry. Dlaczego? Ze względu na tak zwane otwarte, półotwarte sterowniki NVIDIA. O co chodzi? Jak to się sprawuje? Na komputerze moim testowym Hera dziesięć siedemdziesiąt z NVIDIA G T X dziesięć siedemdziesiąt. Gorąco zapraszam na film. Ok, jesteśmy na, na Nobarze czterdzieści jeden. Ale zanim przejdę do pokazania Wam całego distro, jak to pracuje i tak dalej, i tak dalej, chwilka dosłownie na, na nowości i niestety te problemy, które się pojawiły. Po pierwsze, wydano to pierwszego stycznia, po drugie bazuje na, na Fedorze czterdzieści jeden wydanej w październiku, tak, około października albo początek listopada, coś takiego. Co do aktualizacji tego nowości w tym wszystkim, jest zaktualizowany trochę Calamares, z wyglądu on jest dokładnie taki sam jak wszędzie, więc to poza tym z tym instalatorem sobie każdy poradzi, dziecko sobie poradzi, bo next, next, nie ma żadnego wybierania, cudowania i tak dalej, i tak dalej, więc jest naprawdę jak najbardziej okej, tak. Dużo zmian będzie na pewno dla posiadaczy Radeonów i Inteli, chodzi to o sterowniki Mesa, które zostały mocno zaktualizowane, ale także ze względu na problemy, które się pojawiały w Nobarze, postanowiono przejść z tak zwanej wersji Git, tak, czyli takiej bardzo, bardzo rozwojowej, rozwojowej, na wersję bardziej stabilną tego całego po prostu wydania Mesy, tak, tych sterowników otwartoźródłowych, dlatego powinno to teraz być dużo stabilniejsze. Znaczy Radeony, Intele i Nvidia Nouveau, chociaż Nvidia Nouveau nic do grania nie używa raczej, bo tego się nie da używać. Jeżeli chodzi o Nvidię, no jest tutaj ogromny problem, który się pojawia i moim zdaniem niestety będzie to pewien trend. W okolicy wakacji. W wakacjach poszła informacja już taka gruba, znaczy informacja pojawiła się od początku dwa tysiące dwudziestego czwartego roku, że Nvidia przechodzi na open source'a, tak? Wow! No, nie do końca to była prawda. To samo w wielu artykułach w internecie, tak? I prasie ogólnie można powiedzieć w ten sposób. Nvidia otw-, otwiera sterowniki. No nie, słuchajcie, ogólnie jest sprawa taka, na krótko. Jeżeli s-, chodzi o stery Nvidia, to one można powiedzieć są podzielone na takie dwie rzeczy, tak? Jedną to jest tak zwany user space, czyli takie rzeczy użytkownika, bym powiedział, typu CUDA na przykład, obsługa CUDA, o-, obsługa, y, grafiki wspomagania trzy D, y, czy tam na przykład jeszcze N V N K, czyli dekodowania i kodowania sprzętowego, to jest jedna rzecz. A druga rzecz to są tak zwane moduły jądra, które się ładują na początku, przed tym wszystkim, tak?
I chodzi o to, że Nvidia otworzyła tą, tą drugą rzecz, czyli kernel, znaczy nie kernele, tylko moduły jądra są otwartoźródłowe, cały kod tego jest dostępny, ale tak zwany user space, czyli technologia CUDA, N V encoder i tak dalej, i tak dalej, to wszystko jest nadal pozamykane. To się stało, można powiedzieć, w okolicach y, połowy tamtego roku, czyli dwa tysiące dwudziestego czwartego roku i od razu tutaj zastrzeżono, że ja miałem nadzieję, że to jednak będzie inaczej trochę wyglądało, no ale okej, że te otwarte moduły jądra mają dotyczyć tylko i wyłącznie kart tak zwanych Turing w górę. Jako że ja mam szesnaście sześćdziesiąt Super, ona teoretycznie należy do Turinga, myślałem, że będzie obsługiwana. Nie, nie jest. Jeżeli chodzi o Turinga i powiedzmy te otwarte moduły jądra, jest obsługiwane wszystko powyżej serii dwa tysiące, czyli dwa, trzy, cztery, pięć tysięcy, tak, i te, i te profesjonalne karty także. Natomiast wszystko poniżej, czyli dziesięć osiemdziesiąt, siedemdziesiąt, dziesięć sześćdziesiąt, również tam dziewięćset siedemdziesiąt, która jest obsługiwana jeszcze i siedemset pięćdziesiąt Ti, czyli Maxwell, to już jest nieobsługiwane przez te moduły. Słuchajcie, jak najbardziej istnieją również zamknięte moduły jądra standardowe w sterownikach Nvidia i wtedy te wszystkie karty od siedemset pięćdziesiąt Ti, czyli Maxwella, do pięciu tysięcy są obsługiwane. Niestety deweloperzy, albo niestety deweloperzy Nobary postanowili wprowadzić wspaniałą nowość, to znaczy otwarte moduły jądra standardowo, bez możliwości ich wyboru. Co to znaczy? To znaczy, że jeżeli zainstalujecie sobie sterowniki Nvidia w Nobarze czterdzieści jeden, to macie rozdzielczość tysiąc dwadzieścia cztery, jesteście w czarnym lesie, ponieważ trzeba będzie wykonać kilka kroków, żeby to ogarnąć, powiem to tak, żeby te moduły jądra zamienić otwarte na zamknięte. No jest to kopniak niesamowity dla wszystkich posiadaczy starszych kart. Nie każdy ma serię dwa tysiące, nie każdego stać na trzy, cztery tysiące, już nie mówię o pięciu, tak? Dlatego no niestety no Nobara je, zrobiła to, co zrobili deweloperzy Nobary. Obawiam się także, że tą drogą mogą pójść inne niestety dystrybucje, bo open source górą, a to znaczy, że karty tysiące będzie można w buty wsadzić, tak? Się skończy z serią trzysta siedemdziesiąt, czyli tymi starszymi kartami. Mimo że te karty chodzą świetnie, chodzą bardzo dobrze, to zostaną po prostu uwalone i w Linuxie po-, pojawi się kolejny podział, tak? Jeszcze większy. Dlaczego deweloperzy z Nobary nie zrobili, nie dali możliwości wyboru? Tak jak pisałem na poście społeczności, słuchajcie, macie tutaj otwarte moduły jądra albo zamknięte, wybierzcie sobie, to jest dla starszych kart, to jest dla nowych. Nie, my chce-, my dajemy wam wyłącznie Waylanda i kupcie sobie nowe Nvidia. No to jest podejście o dupę rozbić, powiem to tak, całkowicie to jest moje zdanie. Ja wiem, że tyś-, seria tysiąc jest starsza, już dużo starsza, ma te siedem lat.
Ale mimo wszystko są to świetne karty, wydajne karty i nie powinno się kopać w tyłek ich użytkowników, a właśnie to deweloperzy Nobary zrobili. Poza tym, poza, już nie narzekam na to, ok, spoko. Poza tym mamy tutaj tak zwane Nobara Tweak Tool, która tam umożliwia między innymi montowanie, jak to deweloperzy napisali, Nobara automatycznie będzie montować dowolną partycję X dwa, X cztery, B T R F S, N T F S. Ja nie rozumiem tego troszeczkę, dlatego że jeżeli ja mam dysk N T F S, a ja go podłączam do Linuxa, to on działa po prostu. Zewnętrzny, ja go podłączam i wszystko jest automatycznie montowane. Dlaczego jest to pisane jako wielka nowość? Nie wiem. Ja tego nie hejtuję, naprawdę nie. Tylko się dziwię, że, że coś takiego. Może tu chodzi o to, żeby sobie to wyłączyć na przykład. Mamy tutaj teoretycznie poprawiony auto-updating, czyli automatyczna aktualizacja systemu. No nie do końca to dobrze chodzi, chodzi to trochę dziwnie, powiem to tak, pokażę wam, postaram się pokazać, o co tutaj mniej więcej chodzi. Dużo lepiej jest, jeżeli stosujecie Nobarę jako tak zwane komputery telewizyjne albo H T P C, tak, czyli Home Theater, to komputery do domowego teatru, domowego kina. Tak? Również jeżeli chcecie stosować Nobarę na urządzeniach typu Steam Deck, to teoretycznie jest to tak zwane auto-updating dla Decky Loader, a Decky Loader to są jakieś wtyczki, dodatki, w ogóle programy, które głównie funkcjonują w Steam Decku. Troszeczkę jest poprawiony Driver Manager, ale niezbyt dużo. Teoretycznie też również tutaj są usprawnienia dla użytkowników A M D, jeżeli chodzi na przykład o R O C.
Na M.
Następna rzecz to tak zwane tutaj jest, jak to się nazywa, Nobara Package Manager, czyli Yumex N G. Teoretycznie i praktycznie umożliwia instalację R P M-ów ręcznie. Dodano tutaj kanały Flaka, Flat, Flatpak, Beta, usprawniono teoretycznie tą całą resztę i tak dalej. W każdym razie ja zapraszam tutaj na Wikipedię, żebyście sobie ewentualnie to poczytali, gdyby ktoś chciał zacząć z tematem i rozwinąć temat.
Tak dalej.
No ewentualnie też chcę poczytać sobie o tych wszystkich rzeczach a propos otwartych modułów jądra. A my lecimy na żywy sprzęt, pokażę wam, o co chodzi. No, mówiąc oczywiście, idąc na, idąc na żywy sprzęt, miałem na myśli to, że zamykam przeglądarkę, bo cały czas na nim siedziałem. Nowa Welcome Apps, nie będę omawiał po całości każdej jednej rzeczy, bo tego jest za dużo i mówiłem to już parę, parę, wiele razy, tak? Open Driver Manager, teraz tak to nam wygląda. Dzień dobry, mamy tutaj wybór Nvidia Driver. Tak jak powiedziałem, nie ma możliwości wyboru sterowników z zamkniętymi modułami jądra. Więc no jest lipa. Najpierw instalujemy to, co jest, lądujemy w tysiąc dwadzieścia cztery, wydajemy trzy albo cztery komendy w konsoli, żeby to przywrócić do użytku. No i żeby teraz ogarnąć stare sterowniki, to znaczy stare moduły jądra, to trzeba zrobić aż tyle rzeczy w konsoli. Czy to ułatwi życie? Nie. E, czy to będzie takim argumentem przeciw Nobarze?
Przeciw Linuxowi ogólnie, jeżeli chodzi o Windowsiarzy, powiem to tak. Zdecydowanie tak, bo musisz otworzyć konsolę i klepać po prostu. Mimo że to jest minuta roboty, przeklepać te wszystkie, znaczy przeklepać, przekopiować po prostu te wszystkie komendy, to jednak jest to minus moim zdaniem także duży, bo wystarczyłoby, tak jak powiedziałem, przy instalacji zrobić dodatkowe okienko, guziczek, zainstaluj stare i pod tym guziczkiem zainstaluj stare wkleić ten cholerny skrypt, który by to automatycznie zrobił i byłoby po puci, nie byłoby tematu. To jest de facto y, wszystko. Jak wygląda na A M D-ku, nie mam pojęcia. Y, Nobara Tweak Tool to jest właśnie bodajże to nowe narzędko, y, które chłopaki zrobili. Ono tu wygląda trochę jak Windows dziewięćdziesiąt pięć, no ale okej, niech będzie. No i widać, że możemy sobie tutaj aktualizację GameScope'a włączyć, takie różne dziwne rzeczy, jeżeli ktoś by to potrzebował. Jeżeli chodzi tutaj o instalację oprogramowania, sklep i tak dalej, i tak dalej. On troszeczkę został poprawiony, jest, jest lepiej, ale nie jest idealnie, powiem to tak. Możemy sobie tutaj graficznie po prostu instalować dowolne swoje pakiety. Osobno mamy ogarnięte flatpaki, jak widać mam tutaj Heroica postawionego O B S Studio także z tego. Ewentualnie zrobić sobie pełny update po prostu systemu.
Tutaj
Jeżeli chodzi o Discord, nie będę już tego instalował, pokazywał. W każdym razie jest tutaj zastosowany tak zwany kanał bodajże beta czy testowy i dzięki temu mamy najnowszego Discorda, gdzie jest poprawiona i dodana w ogóle możliwość dodawania dźwięku do naszego udostępniania ekranu. Mówiłem o tym w newsach ostatnio, że taka funkcja tutaj istnieje. Ktoś to kiedyś okrył na, odkrył na Reddicie, a teraz jest to oficjalnie w becie, po prostu możemy sobie to zainstalować. Jeżeli chodzi o pozostałe zmiany, zmiany w pulpicie, wszystko jest dokładnie to samo, tak? Plazma szóstka, zachowuje się to całkiem, że tak powiem, przyjemnie. Plazma się nie wiesza, to jest Wayland, nie, w Nobarze nie ma X jedenaście, nie istnieje. Jest tylko wyłącznie Wayland. Nvidia po zastosowaniu paru trików również działa poprawnie. Sterowniki najnowsze pięć sześć pięć siedemdziesiąt siedem. Da Vinci Resolve, Da Vinci Resolve, bo to może wielu interesować. Instalacja jest w pełni automatyczna, musimy, wiadomo, klikamy sobie tam na pobierz, musimy zarejestrować się na stronie Blackmagica, podać tam jakieś dane, dostajemy instalkę, ale to wszystko jest zrobione automatycznie przez jeden programik. My nic tam więcej po prostu de facto nie dotykamy. Jako tak jak mówię, że Nvidia, ja mam Nvidia tutaj i Resolve wchodzi najlepiej na Nvidiach po prostu, no to mamy coś takiego. Jest również DaVinci Resolve Studio, gdyby ktoś potrzebował wersji darmowej. To jest ta rozszerzona, ale także oczywiście okrojona wersja, tak? No i samo DaVinci pracuje tak. Ja wam tutaj jego funkcji pokazywać nie będę, bo nie lubię tego programu. Próbowałem się na niego przerzucić, nie chcę. On jest dla mnie zbyt skomplikowany, nie obsługuje M K V, nie obsługuje H dwa sześć cztery w pełni dekodowania sprzętowego w wersji darmowej, bo nie ma. Nie ma M P trzy, trzeba te filmy wszystkie przerabiać na jakieś rozmiary takie kosmiczne, na mowy.
albo na te profesjonalne, powiedzmy tak, że dla mnie to jest głupota całkowita. Ja te, takich funkcji nie potrzebuję, ale DaVinci Resolve, gdyby ktoś chciał, może sobie tutaj na Pingwinie jak najbardziej pracować. Nie ma żadnego problemu, jeżeli chodzi o tego typu zabawę. Zobaczcie sobie również tutaj na... Gdzie to info jest? Mamy tutaj, proszę bardzo. Systemowo CUDA są włączone, można sobie wybrać automatycznie albo nie. CUDA albo OpenCL i do kompletu mamy tutaj wybór karty, tak? Więc tutaj jest bajka, jeżeli chodzi o, o korzystanie z tego Proton Plus, czyli ten programik już dawno też także omawiałem przy innych recenzjach Nobary. On nam umożliwia dodanie różnych wersji Protona do danych programików, tak? Ja tu mam Steama, Lutrisa postawionego i Heroica i do każdego z tych możemy sobie dodać inne wersje, załóżmy, które tam będziemy potrzebować, czy V K D trzy D, D X V K, czyli to są te rozszerzenia, plus oczywiście Wine albo samego Protona możemy sobie tutaj poogarniać w innych wersjach, po prostu jak najbardziej taka możliwość jest. Przejdźmy do samego giercowania, bo materiał tak będzie cholernie długi. Słuchajcie, Lutris. Lutris robi mi tutaj mega, mega problemy, autentycznie. Zainstalowałem sobie E A App, zainstalowałem sobie Ubisoft Connect, ale to się wiesza, po prostu. Czasami wchodzą jakieś błędy z nie powiem czego, tak? Typu Lutris się zawiesza, crash report i tak dalej, i tak dalej. Raz to działa, raz to nie działa, no, no nie jest dobrze. Ja sobie to zainstalowałem, już nie będę wam, was męczył tym gameplayem z Need for Speed Hot Pursuit Remastered i tak dalej, i tak dalej. Mam tutaj parę gierek, tak, y, które mam zainstalowane i to działa. Pogrywałem sobie w Sabotera, w Hita również, jeżeli chodzi o Mass Effecta także, więc tutaj wszystko ładnie chodzi, tak. Nie mam męczyć nie będę, bo to bo wiadomo, że to chodzi bardzo, bardzo dobrze. Go Overlay robi mi tutaj niestety problemy, raz działa, raz nie działa. A to dlatego, że Heroic ja mam tutaj, używam wersji flatpakowej, tak, takie się instaluje. No i tutaj trzeba dodawać po prostu pozwolenia, tak jak w Androidzie, dla tego Flatpaka konkretnie, żeby miał dostęp do Mango H U D-a. Jest tutaj mała kombinacja, ja tego nie robiłem, bo już mi się po prostu nie chciało, powiem to tak. Dlatego dzisiaj nie będzie żadnych benchmarków. Zresztą gry, które tutaj widzicie, nie potrzebują benchmarków. Jak widzicie, mamy tutaj większość staroci, tak postanowiłem, tylko Cyberpunka odpalimy, a reszta same, same starocie, tak? Taki sobie skrócik de facto tutaj zrobimy growy, powiem to w ten sposób. Słuchajcie, no i sam Heroic działa, tak? No dobra, no nie ma co, po prostu lecimy z tematem.
From the light of
Tęskniliście za takimi animacjami, wstęp, wstępami i tak dalej, i tak dalej?
growing safe beneath a sky of steel, scheming.
Bajka, proszę bardzo. Beneath a Steel Sky, zajebista przygodówka, coś pięknego.
Pograłem grubo, znaczy grubo, no trochę pograłem, tam doszedłem do takiego robota, tam jeszcze do jednego kolesia, który coś tam robi i tak dalej, i tak dalej. Chodzi bez problemu najmniejszego, można sobie tutaj bardzo fajnie, że tak powiem, pociupać tematycznie, tak? Okej, next, bo tak jak mówię, no nie chcę was tu przedłużać, tylko pokazywać, że dany temat działa, ewentualnie jak wygląda. Black Mirror, słuchajcie, jedynka nie działa. Próbowałem wczoraj przez trzy godziny uruchomić, nie byłem w stanie, nie wiem dlaczego. Black Mirror dwójka pracuje od kopa, po prostu włączam, nic nie musiałem grzebać i to się uruchamia. Jedynka cały czas mi daje czarny ekran. Może sobie posiedzę, żeby zacząć od jedynki, tak? To jest bajka, gra mi się podoba, bardzo fajna przygodówka, naprawdę bardzo fajna przygodóweczka. Taki trochę point click, jak to się mówi. No jak ktoś lubi starsze, starsze klimaty i z ładną grafiką naprawdę, bo popatrzcie się, jak to jest zrobione, kurczę. To robi tu robotę, nie wiem, czy ja mogę wyjść na zewnątrz? Mogę chyba.
Come first. It's really.
No nie mogę wyjść na zewnątrz, sorry, kurde, chciałem wam pokazać, ale ten. W każdym razie Black Mirror, dwójka, trójka także mam tutaj pracuje bez problemu. Świetny klimat ma ta gra, spodobała mi się. Kolejna rzecz, którą odpalamy, Chasm the Rift. Chasm the Rift. Też stary, dobry klimat. To jest chyba zrobione na engine tego. To jest zrobione, nie pamiętam jakim engine'ie, czy na engine Quake'a jedynki, czy na engine tego. Na engine Redneck Rampage, nie pamiętam, czy Duke to chyba nie, ale bardziej chyba Quake. Proszę bardzo, Chasm the Rift, stary, dobry klimat, kurde. Fajna gierka, znaczy nie jest to cudo, tak? No, no nie, zdecydowanie to nie jest cudo, kurde, ale, ale to jest taki fajny old school, kurde, no chodzi jak widać, chodzi naprawdę bajka. Okej, sobie też pociupałem trochę, nie wciągnęło mnie do końca za bardzo, ale, ale jest temat w miarę. Taka siermiężna, stara, chyba na engine Quake'a to jest zrobione, nie? Nawet tekstury Quake'o podobne, zdecydowanie. Okej, tu zbieramy, tu zbieramy. Dobra, starczy tego, lecimy dalej. Curse of Monkey Island, kurde! Kurde! Bomba się tu gra. Ja tutaj trochę sobie też po, pociupałem, doszedłem do bagien. I tu jest, od razu mi się skojarzyła ta czaszka z tym, kurde, jak to się nazywało?
Oh, it's you again.
Z Tormentem, tak?
Just your most terrifying image of evil revisited.
Yeah, right.
I bring you warning from the infernal realms. Turn back, turn back. Darkness will envelop you. <laughs>
Nie no, klimaty są tutaj przezarąbiste, ta gra jest bajka po prostu.
I'd like to stay and chat, but uh, I gotta go.
Gra się normalnie, wszystko jest, jest ten. Ja niestety w jedynkę nie grałem nigdy, a, ale, ale jak tutaj zacząłem sobie ciupać, to po prostu, no, no kurde, no Dragon's Lair mi się graficznie przypomina, piękna jest ta grafika, jest po prostu piękna, tak? Jeden z dwóch A A A, tak, w tym, w tym zestawieniu takim można powiedzieć. Ostatnio was skatowałem przez prawie tydzień cyberpunkiem, tak? No to teraz po, zobaczycie sobie go jeszcze raz, ale tym razem na dziesięć siedemdziesiąt, na dziesięć siedemdziesiąt.
Bez ray tracingu, bez żadnych rzeczy i tak dalej, i tak dalej. Wszystko średnio, wysoko i tak dalej, no bo ta karta, no ni hu hu, ni hu hu. E, dobra, widzimy się w grze. Dobra, lecimy z tematem, też na długo wam nie będę tutaj tego zajmował. No, no nie jest dobrze, tak? No, no nie jest dobrze, nie jest. E, ale działa jakoś, kurde, tak? No da się tutaj ciupać. Ja muszę z detalami sobie zjechać trochę bardziej. No, jak widzę tutaj na fizycznym monitorze jest dużo, dużo lepiej, no ale no niestety, no. No tak, trzeba jeszcze zjechać z ustawieniami na tej karcie, ale wygląda to po prostu obłędnie, tak? No, no i jest różnica w porównaniu do tego, co wam pokazywałem na Dream Machines, jeżeli chodzi o ray tracing, path tracing i, i te wszystkie inne rzeczy, tak? Lag mam taki sam, a wygląda to x razy gorzej, już nie będę, nie będę tego, nie? No. dziesięć siedemdziesiąt i Cyberpunk, tak? No działa, no, no działa. Słuchajcie, gierka, którą znalazłem y, parę dni temu dosłownie, Falconeer. Można powiedzieć, że to jest symulator latania na sokole, tak? Coś takiego. Ale, ale świetnie jest zrobiona, podoba mi się. Nie chcę mówić tutaj o fabule, bo jej za bardzo nie kojarzę. Ale graficznie jest po prostu bomba. Falconeer, jeżeli ktoś ogarnia. Było za free na Epiku jakiś czas temu. Myślałem, że jakaś głupota, beznadziejna całkowicie ten, że gierka jakaś dla dzieciaków i tak dalej, i tak dalej. To jest piękne, autentycznie ten cel shading, bo to taka grafika jest zastosowana. E, zarąbista, naprawdę fajny, fajny klimat tutaj jest. Myślę, że sobie trochę pociupię w tą gierkę, jak będę miał deczko czasu po prostu. Falconeer na pingwinie. Czy muszę to przedstawiać? Far Cry jeden. E, Far Cry jeden też no, dużo tu nie pociupałem, tak? Ach, się fajnie, to, to pierwsze wyjście takie z tego budynku to jest potęga. Dobra, zmniejszyłem sobie czułość myszki, bo trochę za dużo. Bierzemy pistoleta. Bierzemy sobie pistoleta. Pamiętam, że jak się ta gra wyszła, to kurde karty graficzne klękały autentycznie. Tak jak w Crysisie było, nie? Okej, otwieraj to F-ką.
Hey, some good news. I'm picking you up much more strongly now.
Wow! Kurde, dwa tysiące, który to był?
I suggest you search the huts for weapons and equipment.
Siódmy, ósmy rok? Czy, czy czwarty? Nie pamiętam, a może dwa tysiące czwarty chyba? No, no bajka, no, no graficznie po prostu miażdży, chodzi tak samo zaje, bardzo fajnie.
Stay low and avoid contact if possible.
Popatrzcie się kurde na to, na tą grafikę i te lata wtedy, kiedy to wszystko się działo, nie?
You don't really want.
Może nie ma tu pełnej fizyki, ale, ale daje radę. O, shit. No ubij go, bo kurde zaraz zginę. Myszka mi za szybko chodzi jeszcze. Okej.
Jack, I've been able to tie your compass in with the transceiver.
O.
This Then now I can supply you with the bearing.
Kurde.
I can give you a rough idea of where to go.
Okej. Nie no, gra jest piękna. Autentycznie gra jest po prostu piękna. Piękny Far Cry jedyneczka. Hellpointa odpuszczę, bo to jest beznadzieja. Janosik to, o Jezus, teges. Ale może odpalę tutaj Neverwinter Nightsa. I System Shocka jeszcze na dokładeczkę sobie dołożymy. Kurde, ten film będzie strasznie długi, strasznie, strasznie długi. Kocha, kurde, Forgotten Realms. O je, nie wiem czy mam tutaj, mam, ale da daleko nie doszedłem, bo sobie tak ciupałem. Nawet nie zrobiłem postaci od zera, po prostu wybrałem, żeby posprawdzać, jak to się zachowuje. I cienie graficznie, wszystko tutaj jest, że tak powiem, w porządku, tak? Obróćmy sobie kamerkę oczywiście, bo mamy pełne trzy D, znaczy izometryka, tak? No, w każdym razie ja też chcę sobie wrócić do tych klimatów na Pingwinie, na Nobarze. Można sobie to oczywiście bez problemu odpalić, bo działa wszystko. System Shock to, to, to jest, to, to mnie rozwaliło, powiem to tak. Miałem Kingdoma odpalać, ale już wam podaruję, bo tego Kingdoma to już macie dość. Natomiast System Shock, wow, powiem tak, wow, kurde. Będę musiał zacząć grać od nowa. Też sobie tu trochę połaziłem, ale muszę się wczuć w klimat, zrobić sobie fajną postać. I ten, no trochę tu doszedłem, ale się zakręciłem, powiem to tak. Trochę tu się zakręciłem. Okej, wyjdźmy sobie tutaj. Łaziłem trochę po tym, tym, po tym, nie, nie wiem, czy to jest statek, chyba to jest statek, ten, pierwsza misja jakaś taka, tak? No widzicie, że gram na odwal trochę, ale tyle słyszałem o tym System Shocku i po prostu fajnie się gra, powiem to tak. Naprawdę jest w porządku, fajne, to nie jest ten remaster, tak, bo wyszedł niedawno remaster z nową grafiką, z nowym oświetleniem i tak dalej, i tak dalej. Tylko to jest oryginalna dwójka, tak? Oryginalna dwójeczka. Naprawdę jest bardzo, bardzo przyjemnie. Jak coś, to polecam sobie pograć, jak widać, zero problemów, tak? A klimat jest tutaj, kurde, nieziemski. No i tyle, słuchajcie, kończę, kończę tą, tą zajawkę. Tak jak mówię, nie będę już tego odpalał. Kingdoma, który jest do Black, za dużo trochę na... I w kółko ta sama wieś, tak? Dalej nie przyszedłem. Moje wrażenia, moje wrażenia są jak najbardziej pozytywne. To, co ma działać, działa. Działają tutaj również, działa mój serwerek, N A S się elegancko wczytuje. Sama plazma, samo działanie systemu jest szybkie, jest poprawne, jest ok. No problem jest z Nvidia, niestety duży problem i nie wiem, ja się trochę obawiam, że powolutku seria tysiąc idzie po prostu w odstawkę. To jest normalne, tak? Że po x latach po prostu producent przestaje to wspierać. Być może jeszcze wytrzyma z rok, ale no ja niestety będę miał problem. Dwie karty, które już nie będę robił kanał na Linuxie, gdzie dwie karty nie będą wspierane. Więc będzie mała, delikatnie mówiąc, katastrofa, tak? Mała katastrofa, ale jak na razie jeszcze, jeszcze jest ok.
Ja wiem, że można dwa tysiące kupić, tylko po co kupować starą sześcioletnią kartę, tak? To to wyrzucone pieniądze. Seria trzy tysiące jest mega prądożerna. To żre na potęgę, no, no i no nie jest zbyt dobrze, tak? No a cztery to jest kosmiczne pieniądze. Niestety tak nam tutaj temat y, wygląda.
Spoko system.
Tak? Ogólnie patrząc poza problemami z Nvidią, to co sami deweloperzy zresztą to zrobili tym, to jest ok. Jest przyjemnie, jest szybko, jest w porządku. Większych bugów ja nie zauważyłem, ale tak jak mówię, mówię, używałem tego może dwa trzy dni, więc to jest nic, tak? Jakby tu siąść tak naprawdę pogrzebać, może coś innego wyjdzie, może nie wyjdzie. E, jeszcze z rzeczy, które zauważyłem, miałem powiedzieć na początku, zapomniałem. E, słuchajcie, ja nie wiem, kto to wymyślił, ale mamy dwa odtwarzacze do, do muzyki de facto, tak? A nie ma nic do odtwarzania filmów. Filmów się tutaj odtwarzać nie da, bo nie ma czym. Ktoś po prostu tego nie doinstalował. No, niedopatrzenie, wiem, że można sobie dodać samemu, ale mimo wszystko nie jest to po prostu rzecz yy, najlepsza, nie? Jak ktoś macie ochotę, to sprawdźcie sobie tą Nobarkę, wrzućcie na sprzęta. Tylko tak jak mówię, Wikipedia, Nobary i będziecie musieli te trzy czy cztery linijki wklepać do konsoli, jeżeli macie NVIDIA G T X-a po prostu. Są obsługiwane siedemset pięćdziesiąt Ti, seria dziewiątka, cała seria tysiąc, tylko tak jak mówię, trzeba to po prostu te moduły zamknięte stosować. Jeżeli macie serię dwa, trzy, cztery, czy tam kupicie sobie teraz pięć tysięcy, no to bez problemu raczej te nowe moduły jądra otwarte będą tutaj działać. Tyle. Wielkie dziękuję za każde wsparcie kanału, za oglądanie, łapkowanie, za komentarze, które dajecie tutaj pod, pod moimi filmami. No i co? I, i tyle. Widzimy się w następnym filmie już niedługo. Trzymajcie się gorąco. Pozdrawiam, Bartek. Cześć.